Janusz Korwin Mikke wraca do polskiej polityki? Zakłada nową partię. Na początku września Janusz Korwin Mikke zarejestrował nową partię polityczną i zgadnijcie Państwo, jak ta partia się nazywa. Będzie ona nosiła nazwę Konfederacja. Tak jak znana nam Konfederacja, która w tej chwili jest zarządzana przez Mentzena i Bosaka, którą współzakładał właśnie Janusz Korwin Mikke. Działacze tej drugiej konfederacji, czy tej istniejącej i będącej w parlamencie, wprost oskarżają Korwin-Mikkego o podszywanie się pod ich środowisko, ale ten utrzymuje, że ma prawa do nazwy. Konfederacja to koalicja partii o charakterze radykalnie prawicowym. Gdyby ktoś nie wiedział, to Onet przypomina, na której czele stoją Mentzen i Bosak. To środowisko ma obecnie w Sejmie 16 posłów, ale Mentzen w tegorocznych wyborach prezydenckich zdobył niemal 15% głosów. To dobry wynik, żeby nie powiedzieć bardzo dobry. Obecnie w sondażach to środowisko zajmuje trzecie miejsce. Jest to trzecia siła polityczna w Polsce i cieszy się poparciem na poziomie kilkunastu procent. Polska poszła w prawo. Ale wiemy, że Konfederację, która w 2019 roku funkcjonowała jako Konfederacja Korwin, Braun, Liroy Narodowcy, zakładał Korwin Mikke razem z Winnickim i z Grzegorzem Braunem. Dokładnie to najpierw narodowcy z korwinistami się skumali, no a Grzegorz Braun dołączył zaraz później. Ale Mentzen i Bosak wtedy grali jednak drugie skrzypce, zwłaszcza Mentzen. Widzimy, jak dużo się zmieniło. Po kampanii wyborczej w 2023 roku Korwin Mikke został zawieszony w prawach członka za, tutaj jest napisane, rzekome szkodzenie partii własnymi działaniami. Pamiętamy Pandora Gate i jego wypowiedzi, pamiętamy Patriarchat, aferę, którą tutaj podpisany niżej, czyli Krzysztof Łuksza wywołał, właściwie nagłośnił, bo wywołał oczywiście Korwin i tam inni. No i to zabrało sporo poparcia Konfederacji. Za to Korwin został wykluczony. Ale w rozmowie z prasą Janusz Korwin Mikke potwierdził, że to on stoi za partią Konfederacja, w skrócie Konfed. To jest nowa partia i jako współzałożyciel Konfederacji ma prawo do tej nazwy.
Tak twierdzi. Ugrupowanie zostało zarejestrowane przez Sąd Okręgowy w Warszawie i znalazło się w internetowym rejestrze partii politycznych, choć nie ma jeszcze żadnych danych poza nazwą, adresem siedziby i datą rejestracji. Janusz Korwin Mikke nie chce zdradzić, kto współtworzył nową partię. Na razie na ten temat wolałbym nie mówić. Mówi wprost na temat celów nowej formacji. Dotychczasowa partia Korwin-Mikkego pod nazwą Konfederacja Odnowy Rzeczypospolitej Wolność i Niepodległość, w skrócie Korwin, została zarejestrowana w kwietniu 2024 roku, a w maju tego roku została wykreślona z rejestru partii politycznych z powodu niezłożenia w terminie sprawozdania finansowego za ubiegły rok. No, to trochę kompromitujące, przyznacie. No i teraz mamy właśnie kolejną konfederację na scenie politycznej. To czwarta formacja tego typu, bo mamy tę Konfederację Mentzenowsko-Bosakowską. Jest jeszcze Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna i wciąż niewyrejestrowana Konfederacja Odnowy Rzeczypospolitej Wolność i Niepodległość Korwin-Mikkego. No tutaj jeszcze powiedzmy o Konfederacji Adama Słomki, bo też coś takiego istnieje, no ale to raczej nie na scenie politycznej. No tak naprawdę to są trzy konfederacje w tej chwili. Korwina, Brauna i Mentzena i Bosaka. No nieźle się ta prawica tutaj mnoży poprzez podział. Można by było się zaśmiać. Sąd wyraził zgodę na zarejestrowanie partii pod nazwą Konfederacja, bo to ugrupowanie Mentzena i Bosaka jest zarejestrowane pod nazwą Konfederacja Wolność i Niepodległość. No a tak mówimy Konfederacja, jest to nieformalny skrót tej nazwy. No, nie będziemy przecież mówić za każdym razem Konfederacja Wolność i Niepodległość. Niektórzy to mówią po prostu Konfa, a niektórzy Konfopis. No i tutaj Przemysław Wipler odniósł się do całej sprawy. Jego zdaniem Korwin Mikke podszywa się pod jego ugrupowanie z intencją zmylenia wyborców. Kto wie? W przeszłości wykonywał już wiele ruchów, które w różnych fazach szkodziły naszemu środowisku. Jednak tym razem nam nie zaszkodzi, bo nie posiada on zdolności zarejestrowania list w całym kraju w wyborach do Sejmu. Takie możliwości organizacyjne mamy my, czyli Konfederacja, ewentualnie Grzegorz Braun. Rzeczywiście ciężko sobie wyobrazić, żeby Korwin Mikke był w stanie zarejestrować listy w całej Polsce. Potrzeba do tego armii ludzi, no a przynajmniej zorganizowanych struktur, które będą w wielu miejscach w Polsce zbierać podpisy. I ciężko sobie na tę chwilę to wyobrazić, ewentualnie we współpracy z Braunem, ale może to jest też taka partia po prostu założona, żeby było głośno o Korwinie. To też należy wziąć pod uwagę. Miała być współpraca pomiędzy Braunem a Korwinem i jakieś wspólne listy. Myślę, że cały czas to może po prostu być aktualne. No ale zobaczymy. To jest no, może już ostatni ruch polityczny Korwin-Mikkego. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Proszę Państwa, tutaj też ciekawy sondaż ukazał się dla Onetu. Taki sondaż rozbijający <laughs> jedność Konfederacji. Można by było tak zażartować, bo oczywiście taki sondaż Konfederacji nie rozbije, ale pamiętajmy jednak, że Konfederacja to jest zbiór dwóch partii, dwóch osobnych środowisk. No, nie wiadomo, jak to się wszystko potoczy, jak tam Kaczyński jeszcze porozgrywa, to no zobaczymy. Tutaj mamy sondaż pod tytułem Kto byłby lepszym premierem z ramienia Konfederacji? No i mamy 20% respondentów stwierdza, że Krzysztof Bosak i tylko 16,5%, że Sławomir Mentzen. To też jest ciekawe względem jednak większej popularności w sieci Mentzena i tego, że zdobył duży kapitał polityczny, wydawałoby się, w wyborach prezydenckich, w kampanii. No ale jednak ankietowani ufają bardziej Bosakowi, wydaje się im bardziej merytoryczny, bardziej poważny, ma w tej chwili przecież funkcję, pełni funkcję państwową, jest wicemarszałkiem Sejmu. Ale co cieszy, największa ilość respondentów, bo 47,3% twierdzi, żaden z nich nie byłby dobrym premierem. I ja się oczywiście przychylam do tej właśnie odpowiedzi. No na pewno nie Mentzen. Bosaka jeszcze od biedy mógłbym sobie jakoś wyobrazić, ale też apeluję o to, żeby nie dawać się nabierać na tę tak zwaną merytoryczność Bosaka, bo jest to powierzchowna pseudomerytoryczność. Jest to bardzo często kazuistyka taka polityczna, zaciemnianie sytuacji słowotokiem, a tak naprawdę diagnoza bosakowa, nacjonalistyczna diagnoza rzeczywistości i powiedziałbym, to jest moja teoria, od dawna to mówię, kryptoprorosyjska. No ta diagnoza nie jest przystająca do rzeczywistości. Ona dobrze rezonuje z oczekiwaniami prawicowo nastawionych wyborców, nacjonalistycznie nastawionych wyborców, antyunijnie, no też antyukraińsko, czy ewentualnie prorosyjsko, ale oczywiście Krzysztof Bosak z tą dlaczego mówię kryptoprorosyjski?
Dlatego, że Bosak nie chwali Rosji, ale też nigdy jej nie krytykuje. Chyba że ktoś zapyta go o to, przyprze go do muru w jakimś programie, w jakimś wywiadzie, no to wtedy Bosak się może na to zdobyć, ale w innym przypadku sam z siebie nigdy. No o czymś to jednak świadczy. To należałoby prześledzić. Tutaj kwestie związane z jego bratem, Markiem. To, gdzie tam pracował, była na ten temat też przecież burza w mediach. To ucichło, no ale fakty są faktami. Jednak nie stawiają w dobrym świetle tej działalności politycznej. Ale o tym jeszcze na pewno sobie będziemy mówić w innych programach. Tak więc jeszcze raz ten sondaż. Kto byłby lepszym premierem z ramienia Konfederacji? Żaden z nich, 47,3, Krzysztof Bosak 20,4, Sławomir Mentzen 16,5. Co ciekawe, jeszcze tutaj pominąłem odpowiedź. Obaj byliby równie dobrymi premierami. Tylko 3%. Czyli jednak tu ta rywalizacja nawet wśród elektoratu istnieje. Bosak no, jest na pewno bardziej zbliżony do PiSu. Zresztą nie bierze on czynnego udziału w tej wojnie pomiędzy PiS-em a Konfederacją. Wszystkie ciosy są skierowane w stronę Mentzena. Też Mentzen te ciosy wyprowadza, nazywając Kaczyńskiego gangsterem politycznym. Ale sam też otrzymuje ciosy, na przykład od Morawieckiego, to nieszczęsne dla Mentzena piwo z Morawieckim, z Mentzenem. Nie, przecież też już w jakiejś mierze zapisało się w historii internetu. Nie wiem, czy aż tak jak rozmowa z Ryszardem Petru, bo to jednak teraz nie mamy czasu kampanii wyborczej, no ale to na pewno jest kwestia, która będzie Mentzenowi wypominana. Nie wiem, trudno powiedzieć, 12,9%. No. Tak więc zasadniczo ten sondaż jest pozytywnie nastrajający, bo jednak większość respondentów uważa zgodnie z prawdą, że żaden z nich nie byłby dobrym premierem. To nie jest ten kaliber. A teraz mamy następna sytuacja, no bardzo ciekawa. Tutaj mamy taki program prowadzony przez dziewczynkę. Nie wiem, ile ona ma lat, 11, 12. No na pewno jest rozwinięta intelektualnie ponad swój wiek, interesuje się polityką i przeprowadza rozmowę z Braunem. Proszę Państwa, zobaczcie na ten kadr. Jest on co najmniej creepy, ze względu tu na samą postać Brauna i to, co tutaj ma na oku.
Wiemy, że to już będzie teraz stała część jego wizerunku. Jak ktoś napisał na live'ie, no niestety, czy tam na Discordzie, niestety Braunowi to pasuje i to jest pewien problem. No ale nie patrzmy na wizualia, słuchajmy tego, co mówi. I tutaj ciekawa <laughs> bardzo sytuacja, naprawdę niecodzienna. Użytkownik Gregor wrzucił materiał pod tytułem Sara przeprowadza orkę na Braunie. Piękne. A tu Adaś Kropka pisze, co do kur... Dlaczego Braun rozmawia z jakimś dzieckiem o komorach gazowych i Pileckim? Tym się powinien zainteresować MOPS. Boże, biedne dziecko, chyba rodzice nie są świadomi, w jakie rejony internetu to pójdzie. No, zobaczymy, zobaczymy. Ja myślę, że tu już mamy temat na następnego live'a, czyli całość tej rozmowy. Już się nie mogę doczekać, jak obejrzymy, jeżeli nie zostanie usunięta. A teraz sobie posłuchamy tych 2 minut. Nakładam słuchawki i lecimy.
W Gdańsku jest Muzeum II Wojny Światowej. Jest tam pomnik Pileckiego. Czy on ściemniał o komorach gazowych?
Tak, ściemniał, proszę pani.
Pytam, bo on pisał raporty i opisywał w nich.
No pisał o czymś, czego sam nie widział i to jest jasno stwierdzone.
On widział, przyjechał tam i napisał raporty.
Proszę pani, tak, ale akurat w tych szczegółach,
I to, co pan przed chwilą mówił, to była nieprawda.
Nie wierzę w to, co widzę.
A trzeba zawsze mówić prawdę, bo wróg zawsze wykorzysta.
akurat w tych szczegółach, o które pani dopytuje, akurat w tych szczegółach Witold Pilecki nie był naocznym świadkiem, a jego wersja się zmieniała.
Pilecki był świadkiem, widział, jak palono Żydów na piecach i on to widział. I jeśli pan nie wie, to zapraszam pana na odwiedziny Muzeum II Wojny Światowej albo do Oświęcima.
Proszę pani, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Sytuacja niezwykle groteskowa, przyznacie.
Szczegóły podawane przez świętej pamięci bohaterskiego rotmistrza Witolda Pileckiego dotyczące mitycznych komór gazowych w Oświęcimiu nie są potwierdzone naukowo.
To był...
Są potwierdzone i tutaj pani Sara ma <laughs> oczywiście rację, a nie Braun. No. Oj, będziemy mieli dobry temat tutaj na lajta.
Dobra, pan przesadza. Następne pytanie.
No nie, proszę tam, jak już pani tak wierci dziurę w brzuchu w tej sprawie, to niech pani sobie przeczyta o tym, że pisze Pilecki o jakichś elektrycznych piecach, które w mgnieniu oka spalają ludzkie ciała. Takich rzeczy nie było i nie ma w świecie.
Było.
<laughs> Polecam lekturę. Polecam lekturę.
No już poruszaliśmy ten temat, wiemy, że Braun znieważa pamięć Pileckiego, plotąc bzdury na temat jego raportów. Ja czytałem te raporty, tam jest wprost napisane o komorach, o tym, co działo się z Żydami i no, ta <laughs> argumentacja nie wytrzymuje krytyki, ale to już poza tym, no to zjawisko, które tu widzimy, jest rzeczywiście, jeszcze raz to powtórzę, osobliwe. Aż nie mogę doczekać live'a, jak obejrzymy całość.
A to, co pokazują wycieczkom szkolnym w Oświęcimiu jako komorę gazową, jest dekoracją zbudowaną tam po wojnie.
Następne pytanie. Następne pytanie. Dobra, stop. Następne pytanie.
O czym mówili pracownicy Muzeum Oświęcimskiego.
Następne pytanie.
Słucham uważnie.
<laughs> No to tu chyba ten wywiad przejdzie do legendy podobnie jak wywiad Winiego z Braunem. Ten kanał tu jest jeszcze.
Jak pan ocenia stan naszej dzisiejszej demokracji?
No ten wywiad, ten opis tutaj też jest trochę dziwny. Jeszcze wrócimy do tego tematu, proszę Państwa, podczas następnego live'a, który odbędzie się oczywiście w dniu jutrzejszym. Zachęcam do wspierania mojego kanału, do oglądania materiałów, do wspierania na Patronite. Dziś w podcaście mówiliśmy o nowej partii Janusza Korwin-Mikkego, o sondażu, kto byłby lepszym premierem. Ani Bosak, ani Mentzen. Żaden się nie nadaje. No i zobaczyliśmy osobliwy fragment wywiadu Sary Małeckiej-Trzaskoś, aspirującej dziennikarki politycznej, i Grzegorza Brauna. Ta nasza polityka <laughs> to naprawdę nie wiem, w jakim kierunku zmierza. Dobranoc Państwu, do zobaczenia w programach.